Siemaneczko, z tej strony Anton, witam na kanale AntonLite. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować modyfikację, która jest dostępna na ModHubie już od kilku miesięcy, ale być może tak jak ja przeoczyliście ów fakt, a rzeczywiście jest ona warta naszej uwagi. Jest to modyfikacja, która nazywa się Move Husbandry Animals. Autorem tej modyfikacji jest G T X i ona jest dostępna, tak jak wspomniałem, na ModHubie. Link do tej modyfikacji znajdziecie w opisie pod tym materiałem. Modyfikacja ta jest bardzo fajna w kontekście tych graczy, którzy tak jak ja, grając w Farming Simulator dwadzieścia dwa, rozwijamy hodowlę, tak? Czy to będzie hodowla świń, czy to będzie hodowla krów. W momencie, kiedy używamy jeszcze Enhanced Animal System, mamy dodatkowo więcej tych zwierząt, mamy mniejsze zwierząta, tak jak tutaj o cielaki sobie biegają, mamy byki, mamy krowy, tak więc jest naprawdę ciekawie. Ciekawie do tego momentu, kiedy musimy, kiedy tych zwierząt jest naprawdę bardzo dużo i trzeba coś z tym zrobić, ponieważ no, nasze obory czy też chlewiki przepełniają się. A nie mamy potrzeby sprzedawać na przykład cielaków, bo chcemy je, y, hodować dalej, żeby z nich w przyszłości, y, powstały jałówki, a później krowy, które będą dawały mleko. Oczywiście na to potrzebne jest mie-, y, miejsce i musimy przenosić te zwierzęta do innych obór, ewentualnie sezonowo na pastwiska, jeżeli wykorzystywa-, wykorzystujemy modyfikację grazing, która pozwala nam wypasać nasze bydło na pastwiskach. Wówczas musimy po prostu przewozić te zwierzęta między oborą do innej obory, ewentualnie na pastwiska, albo między chlewikiem na, na taki wybieg dla świnek. No i to oczywiście zajmuje dużo czasu, bo wówczas musimy podłączyć ciągnik, musimy podłączyć przyczepę i to zajmuje naprawdę bardzo dużo czasu. I tutaj właśnie mamy możliwość wykorzystywania, wykorzystania dobrodziejstw, jakie niesie modyfikacja, która nazywa się Move Husbandry Animals. Generalnie ta modyfikacja pozwala nam przenosić zwierzęta między poszczególnymi oborami, pastwiskami z poziomu okna zarządzania zwierząt. W momencie, kiedy podchodzimy sobie w miejsce, gdzie jest okno zarz-, zarządzania zwierząt, tak jak widzicie pod klawiszem R, mamy również następną opcję pod klawiszem M i tutaj jest, nie jest to niestety przetłumaczone na, e, polski, ale generalnie Move Animals oznacza przenieś zwierzęta. Wystarczy wcisnąć M, mamy następne tutaj, e, okienko i tutaj wybieramy sobie okienko, do którego chcielibyśmy przenieść zwierzęta z miejsca, w którym aktualnie się, aktualnie się znajdujemy. Aktualnie znajdujemy się przy dużej oborze. Tutaj sobie pozwoliłem wybudować sześć pastwisk. No i możemy sobie wybrać pastwisko, powiedzmy numer trzy. Wybieramy start. Wybieramy sobie z tej obory na pastwisko trzy. Tutaj też jest pokazane, jaki jest limit. Na przykład same byki. To jest bardzo fajna rzecz, kiedy mamy na przykład, y, używając Enhanced Animal System, po kilku sezonach rozgrywek mamy tutaj całą taką listę y, zwierząt, bo one są wtedy pogrupowane ze względu na wiek, ze względu na płeć i tak dalej. To wtedy na przykład zdecydujemy się przenieść byki na jedno pastwisko albo do osobnej obory, to wtedy rzeczywiście to bardzo fajnie tutaj działa. Wystarczy sobie wybrać y, zwierzęta, które będą przenoszone na te pastwisko, wybrać tutaj liczbę, to jest ak- akurat maksymalna i jest na samym na dole taki pod spacją move to pastwisko trzy. Wciskamy to, no i zwierzęta zostały przeniesione do pastwiska numer trzy. Tych pastwisk jest tam, no akurat sześć. I jak widzicie, byczki sobie chodzą po pastwisku numer trzy. Dobrze jest też yy, zmienić nazwę. Tak jak widzicie, tutaj mam sześć pastwisk i w sumie fajnie jest, żeby yy, po prostu też zmienić sobie nazwę yy, takiego pastwiska. Dzięki temu jest po prostu łatwiej obsługiwać to w przyszłości. Tutaj możemy sobie z powrotem wrócić, jeżeli chcemy je w okresie, na, na okres zimowy z powrotem te byki chcemy, żeby wróciły do obory, to sobie wracamy z powrotem tutaj, przyjeżdżamy, akurat tu jest miejsce, gdzie się te byki przenosi. Wciskamy, ja już z przyzwyczajenia przycisnąłem R, tak, ale okno zarządzania i możemy je przenosić z powrotem do obory, ewentualnie do tych wszystkich pastwisk dookoła, ale oczywiście chcemy je zwrócić do obory. Tak więc z powrotem sobie wybieramy te wszystkie zwierzaki, move to obora, no i zostały one przeniesione. Oczywiście tą modyfikację możemy używać do wszystkich zwierząt, nie tylko do bydła, chociaż w przypadku bydła wydaje mi się najbardziej, najbardziej takie pomocne. No ale oczywiście w przypadku świni równie może, również może być bardzo pomocne. Mamy tutaj chlewik i jedno takie pastwisko dla świni. Oczywiście tu można zmienić nazwę. No i tutaj powiedzmy lochy się będą prosiły, tak więc potrzebne jest miejsce. Natomiast jeszcze tuczników nie wywieźliśmy na sprzedaż, to więc move tu pastwisko dla świń, dziesięć sztuk, pyk, elegancko, czy chcesz przenieść, oczywiście potwierdzamy, no i świnie magicznie się tutaj przeniosły. Tak więc polecam tą modyfikację, no i oczywiście zapraszam do pobierania. W tym materiale to wszystko, mam nadzieję, że Wam się spodoba, jeżeli tak, to oczywiście proszę o łapkę w górę i zapraszam na kolejne materiały tego typu. Pozdrawiam, Anton.